Witajcie, w tym odcinku otworzę sobie widoczną tu zgrzewkę. Znajduje się w niej 9 monet z okresu PRL, od 1 grosza do 5 zł. Są to stany mennicze, kosztowała mnie ona około 800 zł. Sztuki w tej zgrzewce prezentują się ładnie. Znajduje się też tutaj jedna moneta, o którą toczył się cały bój. 5 zł z 1974 roku, tak zwany rybak. Jestem bardzo zadowolony, że już ją posiadam w swojej kolekcji. Rok temu mogłem o niej tylko pomarzyć, przeglądając różne pozycje na OneBidzie, gdy natrafiałem na taki destrukt, zawsze zatrzymywałem swoje poszukiwania. Zastanawiałem się, jakie odczucia są oraz jak prezentuje się ta moneta w rzeczywistości. W numizmatyce opisywana jest pod nazwą rybaka na trawce. Są różne typy. Są też jednostronne i takie, które zajmują minimalną powierzchnię na monecie. Każdy błąd tego typu jest w pewnym stopniu wyjątkowy. Małe marzenia warto też spełniać. Lecz zanim Wam zaprezentuję tą monetę, pokażę dwie inne. Pierwsza to złotówka z 1975 roku. Można zauważyć na stronie rewersu lekkie przetarcia reliefu, natomiast awers wygląda bez zarzutu. Druga moneta to 2 złote z 1974 roku. Rewers posiada jeden mankament nad jednostką monetarną na godzinie 13. Widać lekką rysę. Obydwie monety zostaną wysłane do NGC. W końcu mogę Wam zaprezentować tą moją perełkę. Kultowa moneta PRL-u, zawsze to będę powtarzał. Rewelacyjny projekt Józefa Gosławskiego, rewers i awers Wojciecha Jastrzębowskiego. Dodatkowo z takim błędem. Nie wiecie, jaką radość mi sprawia fakt, że już mogę mieć go w rękach. Rybak na podwójnej trawce. Ależ on upiększy moją kolekcję destruktów. Jak już wróci z gradingu, to wrzucę krótki filmik z destruktami, które udało mi się zebrać od początku przygody z numizmatyką. Pokażę Wam teraz tą sztukę pod mikroskopem. Po lewej stronie widać, jak praktycznie od buta aż po sam pas jest umiejscowiona trawka między warkoczem a siecią. Jest bardzo wyraźna. Błąd znajduje się w trzech innych miejscach. Widoczny jest również pod lewym butem oraz między prawą nogą i górną krawędzią sieci. Ostatnie miejsce, gdzie zauważymy ją, jest to prawa strona górnego buta. Warto zawsze zwracać uwagę na rybaka w takich zgrzewkach, bo nie zawsze może być to opisane w ogłoszeniu licytacyjnym. Akurat tu, gdzie kupiłem tą zgrzewkę, wszystko było świetnie zobrazowane. Moją uwagę przykuło jeszcze jedno miejsce na monecie. Pod lewą ręką rybaka dla mnie, ale na monecie jest to prawa. Jest tam widoczny inny rodzaj destruktu, zwany słoneczkiem. Ta sztuka ma lekki zarys tego błędu, należy do kolejnego typu destruktów, który natrafimy na tej monecie.
Więcej powiem na ten temat, gdy zdobędę taką sztukę. Odkładam tą perełkę na bok. Zgrzewka ma jeszcze parę monet groszowych. Na ten moment nie mam potrzeby, aby je wysyłać do gradingu. Są to faktycznie stany mennicze. Wydaje mi się, że powyżej MS65 nie otrzymam. Chociaż to 50 groszy dało mi chwilkę zastanowienia, ale jednak odpuszczę. Na razie. Lepsze sztuki są już przygotowane do wysyłki. Kolejny filmik będzie dotyczył konkursu, w którym poznamy zwycięzcę. Zachęcam Was do subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.